Od niezliczonych tysiącleci w ciszy i spokoju żyły w ciepłym oceanie, który pokrywa większą część tej planety. Są rasą powolną, o filozoficznym nastawieniu do życia. Wszyscy jej członkowie mają ze sobą stały kontakt, w związku z czym każdy jest równocześnie niezależną jednostką i częścią składową ogromnego kolektywnego umysłu. W pewnym sensie są nieśmiertelni. Doświadczenie jednego z nich staje się bowiem od razu własnością wszystkich. Natomiast śmierć jednego elementu nie wpływa w żaden sposób na funkcjonowanie całości. Życie na morskim dnie nie obfituje jednak w dramatyczne wydarzenia, w związku z czym mogli spokojnie oddawać się filozoficznym rozmyślaniom oraz śnić trwające latami przedziwne zielone sny, których ani wy, ani ja nigdy nie zdołamy zrozumieć. Trochę przypominają muzyków grających na bezgłośnych instrumentach. Wspólnie tkają nie mające początku ani końcu monumentalne symfonie snów. Od milionów lat aż do pojawienia się ludzi nie musieli z nikim walczyć, ale w zamierzchłej przeszłości było zupełnie inaczej. W tamtej odległej epoce w oceanie aż ryło się od stworzeń, którym co najmniej tak samo jak wam przypadły do gustu walory smakowe flegmatycznych filozofów. Ponieważ już wtedy doskonale znali tajemnice genetyki i ewolucji, wspólnym wysiłkiem sprzęgniętych umysłów zdołali wpłynąć na materię życia i nadać jej pożądany kształt. W ten sposób stworzyli sobie strażników, groźnych drapieżców, dla których jedynym celem istnienia jest obrona ich twórców. Strażnikami tymi są istoty zwane przez was krążownikami. Od tamtej pory aż do niedawna krążowniki strzegły spokoju myślicieli. Ci zaś bez przeszkód mogli oddawać się swym ulubionym zajęciom. Potem zjawiliście się wy. Przybyliście z Aquariusa i starego Posejdona i od razu wzięliście się ostro do roboty. Łowiliście ryby, zakładaliście morskie farmy. Bardzo prędko odkryliście walory smakowe błotnych małży. Minęło wiele lat, zanim pogrążeni w rozmyślaniach pracowici władcy planety zorientowali się, że dzieje się coś niedobrego. I doświadczyli nie lada szoku. Wyobraźcie sobie tylko, za każdym razem, kiedy wrzucaliście któregoś z nich do wrzątku, wszyscy współuczestniczyli w jego agonii. Z pewnością doszli do wniosku, że na lądzie, którym do tej pory w ogóle się nie interesowali, zamieszkał jakiś przerażający drapieżnik.
Nawet nie zaświtało im podejrzenie, że możecie być myślącymi istotami. Im bowiem koncepcja inteligentnego gatunku pozbawionego zdolności terapeutycznych wydaje się równie obca jak na myśl o rozumnych stworzeniach pozbawionych wzroku, węchu, słuchu, nieruchomych, a do tego jadalnych. W ich pojęciu wszystko, co się porusza, dokonuje przemieszczeń obiektów i zjada inne istoty. Jest zwierzęciem, niczym więcej. Resztę wiecie, albo przynajmniej możecie się domyśleć. Myśliciele nigdy nie spieszą się z działaniem. Początkowo po prostu was ignorowali, przekonani, że ekosystem sam upora się z dokuczliwym wynaturzeniem. Tak się jednak nie stało. Z ich punktu widzenia nie mieliście żadnych naturalnych wrogów. Rozmnażaliście się w szybkim tempie, rozprzestrzenialiście się coraz bardziej. Coraz więcej umysłów milkło na zawsze. W końcu nie pozostało mi nic innego, jak tylko sięgnąć po wypróbowane sposoby z zamierzchłej przeszłości. Przyspieszyli tempo rozwoju i rozmnażania swoich strażników. Ale nawet te groźne istoty, które ongiś bez trudu dawały sobie radę z każdym zagrożeniem, nie mogły wam sprostać. W związku z tym myśliciele musieli zmienić strategię. Ich umysły przetrwały tkanie kolejnej monumentalnej symfonii. Zaczęły badać i analizować, a potem przystąpiły do tworzenia nowych strażników. Takich, którzy byliby w stanie uchronić ich przed niebezpieczeństwem. Początkowo odnosili znaczne sukcesy, ale kiedy zjawiłem się tu na Arce, Kefira Quay wymusiła na mnie rozpoczęcie masowej produkcji przerażających biologicznych narzędzi zabijania. Zostali zepchnięci do defensywy. Dotychczasowa walka zahartowała ich jednak na tyle, że coraz łatwiej przychodziło im znajdowanie odpowiedzi na moje posunięcia. Nawet teraz, kiedy dyskutujemy w tej potężnej wieży, w morskiej toni powstają kolejne okrutne potwory, które już niebawem zaczną was gnębić, chyba że wcześniej zawrzecie pokój. Decyzja należy do was. Ja, skromny inżynier ekolog, nigdy nie ośmieliłbym się dyktować wam, co macie robić. Pozwolę sobie jedynie podpowiedzieć, że moim zdaniem pokój jest dla was jedyną nadzieją. Dlatego właśnie, zadając sobie sporo trudu, wydobyłem z morskiego dna tego oto ambasadora. Przyniosłem go tutaj. Wśród marzycieli panuje teraz nie lada zamęt. Kiedy bowiem po raz pierwszy nawiązali kontakt z umysłem Daxa, ich świat uległ raptownemu rozszerzeniu. Dzisiaj po raz pierwszy dowiedzieli się o istnieniu gwiazd. Dzisiaj też przekonali się, że nie są jedynymi rozumnymi mieszkańcami kosmosu. Przypuszczam, że będą rozsądnymi negocjatorami, jako że obszary lądowe są im zupełnie niepotrzebne. Ryb zaś, zamieszkujących razem z nimi ocean, nie traktują jako pożywienia. Oddaję wam do dyspozycji Daxa, jak również moją skromną osobę.
Czy możemy od razu przystąpić do rozmów? Kiedy Haviland Tuf umilkł, w sali posiedzeń zapadła głucha cisza. Milczenie trwało minutę, dwie, pięć. Część członków rady wpatrywała się w nieruchomą twarz Tufa. Inni gapili się z niedowierzaniem na wilgotną, pokrytą szlamem skorupę. Pierwsza odzyskała głos Kefira Kay. Czego chcą? Zapytała schrypniętym głosem. Chodzi mi głównie o to, żebyście przestali je zjadać, odparł Haviland Tuf. Wydaje mi się, że to rozsądna propozycja. Jak brzmi wasza odpowiedź? 2 miliony kredytek to stanowczo za mało, oświadczył Tuf jakiś czas później w centrali łączności Arki. Dax rozłożył mu się na kolanach, nie wykazując nawet setnej części energii, którą kipiały pozostałe koty. Podejrzliwość i wrogość dokazywały jak szalone, ganiając między konsoletami i ekranami. Na twarzy widocznej na głównym ekranie Kefiry Kay pojawił się nieprzyjemny grymas. O co chodzi? Zapytała podejrzliwie. Przecież na taką kwotę opiewała nasza umowa. Jeśli chcesz nas wykiwać, to... Wykiwać! Westchnął Haviland Tuf. Słyszałeś, Dax? Po tym wszystkim, czego dokonaliśmy, na nasze głowy wciąż sypią się obelgi i oskarżenia. Zaiste. Przeniósł wzrok z powrotem na ekran. Strażniczko Kay, doskonale pamiętam, jaką cenę ustaliliśmy. Za 2 miliony kredytek dogłębnie przeanalizowałem sytuację. Rozwiązałem wasze problemy i dostarczyłem wam tłumaczy, dzięki którym będziecie mogli bez trudu porozumiewać się ze współmieszkańcami Namoru. Dysponujecie teraz 25 telepatycznymi kotami, po jednym dla każdego członka Rady Naczelnej. Już niedługo, naturalnym biegiem rzeczy, będzie ich więcej, ponieważ w głębi serca jestem bardziej filantropem niż biznesmenem. Dodatkowo pozwoliłem pani zatrzymać głupotę, która z bliżej nieznanych mi przyczyn poczuła do pani prawdziwy sentyment. Za to również nie domagam się zapłaty. W takim razie dlaczego żądasz dodatkowych 3 milionów? Jest to rekompensata za całkowicie zbędne wydatki, do których poniesienia zostałem podstępnie zmuszony. Odparł spokojnie Tuf. Życzy sobie pani szczegółowego wykazu? Oczywiście, parsknęła. Bardzo proszę, oto on. Rekin barakudy, olbrzymie ośmiornice, orki, szare krakeny, błękitne krakeny, pijawki, meduzy. To okazy, za które życzę sobie po 20 tysięcy za sztukę. Ryby fortece 50 tysięcy za sztukę. Cienie zagłady po 80 tysięcy. Wyliczanie trwało bardzo długo. Kiedy to wreszcie skończył, Kefira Kay wycedziła lodowatym tonem. Przedstawię twoje żądania Radzie Naczelnej, ale od razu powiem ci, że moim zdaniem są nieuzasadnione i wygórowane. Poza tym nasz budżet nie zniósłby takiego wydatku.
Możesz sobie wisieć na orbicie nawet 100 lat, a i tak nie dostaniesz 5 milionów kredytek. Haviland bezradnie rozłożył ręce. Wygląda więc na to, że przez moją naiwność poniosę kolejną stratę. Twierdzi pani stanowczo, że mi nie zapłacicie? Zapłacimy 2 miliony. Tyle, na ile się umówiliśmy. Cóż, nie pozostaje mi nic innego, jak pogodzić się z tą okrutną i niesprawiedliwą decyzją i potraktować ją jako jeszcze jeden dowód na okrucieństwo praw rządzących życiem. Niech i tak będzie. Pogłaskał drzemiącego Daxa. Powiada się, że ci, co nie potrafią wyciągać wniosków z historii, są zmuszeni powtarzać jej błędy. To wszystko moja wina. Przecież nie dalej jak kilka miesięcy standardowych temu oglądałem historyczny dramat, w którym przedstawiono niemal identyczną sytuację. Biowojenna jednostka bardzo podobna do Arki uwolniła pewną małą planetkę od dokuczliwego szkodnika, a nieuczciwy rząd odmówił uiszczenia pełnej zapłaty. Gdybym był sprytniejszy, zażądałbym całej należności z góry. Ech, niestety nie byłem wystarczająco sprytny, w związku z czym teraz muszę ponieść konsekwencje. Przeniósł wzrok na ekran i spojrzał strażniczce prosto w oczy. Być może wasza rada naczelna zechciałaby obejrzeć to interesujące dzieło. Naturalnie wyłącznie w celach rozrywkowych. Jest sprawnie zrealizowane z udziałem utalentowanych aktorów, a co najważniejsze, prezentuje pełnię destrukcyjnych możliwości biowojennych jednostek operacyjnych Inżynierskiego Korpusu Ekologicznego. Tytuł brzmi Zagłada Hamelin. Jasne, że mu zapłacili.